Hej, cześć wszystkim, witam na kanale Basia Fit Beauty i dzisiaj, moi drodzy, będzie filmik, co jest w mojej torebce. Na życzenie mojej kochanej widzki Asi z kanału Kate Hate, jeżeli dobrze wypowiadam. Yy, pozdrawiam Cię, Asiu, serdecznie, bo wiem, że mnie oglądasz, wiem, że stale komentujesz, dziękuję Ci bardzo, dziękuję, że jesteś. I kochana, specjalnie na Twoje życzenie i jeszcze paru osób yy, nagram dzisiaj filmik, co jest w mojej torebce, ale zanim przejdę yy, do filmiku, co jest w mojej torebce, pokażę Wam szybciutko, jakie mam torebki, jakich najczęściej używam. Słuchajcie, tak mi się ta bluzka podoba, że nie mogę się od niej, z niej rozebrać. Jest przepiękna. Kupiłam ją, słuchajcie, w second handzie. To jest bluzka z Zary. Ma taki przepiękny dekolt, cała z koronki. I tutaj też koroneczka. No jest przepiękna, pokażę Wam ją we vlogu, bo jest naprawdę świetna i to ma takie rozszerzone rękawki. Byłam na badaniach, więc włosy, wiecie, deszcz pada, leje w zasadzie, także pogoda okropna, dwanaście stopni, wieje, pada, także chyba koniec lata w Wielkiej Brytanii. Mam nadzieję, że nie, bo niedługo urlop. Dobrze, przechodzimy do rzeczy bez zbędnego gadania. Pierwszą torebką, yy, którą, znaczy no wszystkie noszę, tak? Także pokażę Wam po kolei. To jest taka torebka typowo na lato i to jest torebka z H i M-u. Kupiłam ją dwa lata temu. Jest to taka torebka jakby wiklinowa, na suwak. Ma po prostu zwykły zamek, kieszonkę okrągła. Ja ją zazwyczaj noszę takie, jak wiecie, listonoszkę z takim skórzanym paseczku. To jest torebka numer jeden. Bardzo ją lubię. Noszę ją przeważnie latem i wiosną. Torebka z H i M-u. Druga torebka, którą bardzo często noszę zimą i jesienią, jest to torebka z firmy Rieker. To jest u nas taki sklep obuwniczy z torebkami. I to jest taka też torebka listonoszka. Możecie na jednym pasku, możecie sobie ją, wiecie, na przerzucić albo na jednym ramieniu, co kto lubi. Ma mnóstwo zamków, bo ja takie bardzo lubię. Trzy przegródki aż, nie, dwie. Dwie przegródki, ale tu jeszcze w środku ma przegródki, regulowana, z tyłu ma kieszonkę. Jest taka szaro, yy, materiałowo skórzano-czarna. Taką wstawkę ma też materiału, także tak się prezentuje torebka numer dwa. I tą torebkę kupiłam akurat w second handzie. Kolejną torebką, można by powiedzieć, że to jest torebka na zakupy, bo tą torebkę mam od mamy i czasami ją noszę po prostu jak jedę na zakupy, żeby nie brać, yy, wiecie, siatek, to jakieś tam ciuszki sobie tutaj wrzucam na lato, taka czarno-złota i moja mama ją zakupiła w Polsce w jakimś markecie. Nie wiem, czy nie w Kauflandzie, albo nie w Biedro-, albo w Rossmannie, tak, chyba w Rossmannie. Taka ze złotym, czarna, zwykła taka płócienna.
Coś takiego, także ją też czasami noszę latem. Kolejna torebka jest to podróbka Louis Vuitton. Jest to torebka, słuchajcie, z second handu. Ja ją kupiłam za pięć funtów, zupełnie nowa. Takie ma, wiecie, te diagramy, powiedzmy, tak, takie ma wzory. Wzorowana jest na Louis Vuitton, taka brązowo-beżowa. Też jest całkiem spoko, wiecie, na internecie macie dosyć sporo tych podróbek. Ja ją nawet lubię, czasami lubię sobie zmieniać. W środku mam mnóstwo kieszonek, chyba ze trzy kieszonki, także jest pakowna, taki shopper bag. Przepraszam. Kolejna torebka jest to torebka w Sticky Maxa. Kupiłam ją chyba ze cztery pięć lat temu. Firma jakaś Lydyc, Lydycy, L Y D C London. Miętowa, z czarnymi wstawkami, z czarnym paskiem. W środku zwykła, bez tam matko jedną kieszonkę, tutaj z tyłu kieszonkę, także ją też najczęściej noszę wiosną i latem. To jest taka, taka pistacjowa, bym nawet powiedziała. Kolejną torebką jest też taki duży shopper bag, przepraszam, z Tiki Maxa w kolorze pudrowego różu i jest to jakaś firma Carvela. Carvella um, Cleared, no Carvella po prostu. Bez suwaka, bo w Anglii rzadko kiedy w ogóle mają torebki suwak, tylko w środku ma małą kieszonkę, także jest taka, wiecie, wszystko tu wrzucicie. Ma kolor pudrowego różu, zwykły shopper bag. Kolejną, którą też bardzo często noszę, zwłaszcza jesienią i zimą, też jest z second handu ta torebka, też była nowa, w kolorze takim karmelowym, powiedzmy. New Bags, tak się nazywa, po prostu firma New Bags. Taka cała z przodu karbowana, z tyłu kieszonka, ja zawsze noszę na ramieniu, też taka duża, mega pakowna. W środku ma tak samo wielka, tu ma kieszonkę po boku, tu miejsce na telefon, także bardzo ją lubię. I do tego agi na przykład sobie wtedy zakładam, albo jakieś brązowe kozaki. A teraz, moi kochani, przechodzimy już do rzeczy. Przechodzimy do mojej torebki, którą aktualnie noszę najczęściej. Jest to torebka z Primarka, kosztowała osiem funtów. Taki duży shopper bag, przepraszam, super, shopper bag, taka wielka czarna. Ona też nie ma zamka, zwykła, taka prosta. Ja ją kupiłam chyba w zeszłym roku, jakoś tak. Coś takiego. I teraz przechodzimy, co ja w niej mam. A mam tu y, syf, <laughs> że tak powiem, dobra. Ale lecimy. Chciałyście, dziewczyny, wiedzieć? No to oglądajcie. Na pierwszy rzut wkładki, po prostu zwykłe wkładki higieniczne sobie zawsze gdzieś tam noszę w woreczku. Najczęściej je po prostu trzymam w woreczku. Wkładki, ja po prostu, wiecie, mam w niej tak wszystko i nie robiłam jej specjalnie do filmu, jest taka, jaka jest. Moje wkładki do butów trzymam je w razie czego jakby, no bo często mi się na przykład tutaj przy piętach dziurawią, to sobie wtedy mam nowe, po prostu takie noszę w torebce. Nie pytajcie dlaczego.
Yy, reklamówki. Reklamówki noszę dwie albo trzy. Yy, to jest taka składana, ta jest ze, ze sklepu Savers. Taka zwykła, wiecie, po prostu reklamówka. Druga taka z Tesco Friends. Też zwykła reklamówka. Dalej, moi kochani, baton proteinowy yy, Carb Killa Salted yy, Peanut White Chocolate. Spróbujcie, jak jeszcze nie jedliście, bo jest mega. Jest Grenade. Firma, to są najlepsze batony proteinowe chyba w ogóle jakie istnieją, są przepyszne. Uwielbiam. Firma Grenade. Podpaski, też zawsze w woreczku noszę jakieś tam ze cztery sztuki, żeby mieć. W razie czego. Dalej. Stabilizator na nadgarstek. Zawsze mam, no bo czasami, wiecie, boli mnie ręka w pracy czy coś. Lubię po prostu, nie wiem, noszę to non stop, nie wiem, nie wyciągam nigdy, nie wiem, nie pytajcie mnie dlaczego. Tak po prostu mam. Kolejny na nadgarstek. Taki stabilizator, taki wiecie, opaska uciskowa. Tutaj na rękę. Kolejna, tutaj z kciukiem. Taka, wiecie, jak tu Was boli nadgarstek. Kolejne dwie opaski na nadgarstki. Też noszę zawsze w torebce. Ja nie wiem, dlaczego ja to noszę. Naprawdę mnie nie pytajcie, bo nie wiem dlaczego. Kolejny jest to stabilizator na łokieć, bo ostatnio tu mnie coś strasznie, wiecie, ten y, ścięgno, y, łokieć tenisisty, o, to się nazywa. Coś mnie strasznie bolał, więc taki, wiecie, stabilizator po prostu na łokieć. Yy, dalej, cukierki Kopiko, te zwykłe, klasyczne, te takie kawowe, cukiereczki Kopiko. Różaniec, zawsze mam w torebce różaniec, taki piękny mi, mojego chłopaka mama go przywiozła. Hmm. Nie pamiętam, gdzieś była w jakimś świętym miejscu. Przywiozła mi różaniec, zawsze go noszę przy sobie, różaniec w pudełeczku. Kolejne podpaski, nie wiem dlaczego tak mam dwa woreczki, ale mam. Chusteczki higieniczne, takie mam maleńkie paczuszki, to tam zawsze tam dwie, trzy sztuki zawsze noszę. Maseczki takie, wiecie, jednorazowe albo materiałowe mam, no bo teraz taka faza na maseczki. Yy, kolejne chusteczki. Żel antybakteryjny firma Cuticura Original Antibacterial Hand Gel. Yy, taki zwykły, bezzapachowy. Drugi mam zapachowy też, Girls for Girls. Yy, Papaya Power, po prostu też taki. Chyba go kupiłam w Superdrugu, taki jest, wiecie, jak bryloczek. Ja się muszę tu doświetlać, bo świeci mi po oczach, ale jest taka pogoda, jest tak ciemno, deszcz pada. Tangle Teezer, taki mam składany, ale wiecie co, ja go rzadko używam, ten Tangle Teezer, ja go po prostu noszę, żeby gdzieś tam się przeczesać czasami. No, noszę go tą wersję torebkową, ale rzadko go używam, ale zawsze mam w torebce w razie czego. No i tu już dwie ostatnie rzeczy. No to są drobne, zawsze noszę w jakiejś takiej saszetce drobne pieniądze.
I kosmetyczkę. I to wszystko. No i oczywiście jeszcze zawsze noszę telefon i parasolkę. Zawsze noszę parasolkę, ale aktualnie się suszy, ponieważ yy, no była mokra. Jest to parasolka z Rossmanna, taki zwykły automat. Kosmetyczka jakaś taka zwykła różowa. No i w kosmetyczce mam po prostu najczęściej lusterko. Najczęściej mam zawsze lustereczko. Pomadkę ochronną Nivea, czy nie, Watermelon Shine, bo to lubię najbardziej. I te liftery, błyszczyki z Maybelline. Ja mam w kolorze Topaz zero zero dziewięć i zero zero trzy Moon. Ten Moon już jest praktycznie zdenkowany. Patyczki do uszu, w razie czego jakbym się, wiecie, gdzieś tam porozmazywała. Olejek, też taka końcówka z Avonu do ust. No i tu jeszcze mam błyszczyki. Jeszcze jeden olejek z Avonu. Błyszczyk z Lovely, ten taki z kuleczką. Ta nowa seria, co była zimą. I jeszcze mam tu błyszczyki z, błyszczyk z firmy N Y X. Oil, taki w zasadzie olejek do ust i Butter Gloss w kolorze creme brulee z N Y Xa. I ten błyszczyk, jeżeli chodzi o ten Lovely, to on ma taką kuleczkę. Taki zwykły, wiecie, taki old school, jak kiedyś były i przepięknie pachnie. Orange Lemonade chyba? On pachnie Lip Oil, Vanilla Orange. Prześlicznie. I to wszystko. No i zawsze jeszcze mówię, mam telefon i yy, parasolkę. Także tak wygląda moja torebka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Yy, I widzimy się, myślę, w kolejnych, słuchajcie, filmikach. Yy, dajcie znać, co Wy nosicie u siebie w torebce. Czy macie podobnie. Ja na przykład pilników nie noszę, ponieważ mam paznokcie żelowe, ale wiem, że jeszcze dziewczyny noszą pilniki. No czasami jeszcze na przykład noszę jakieś y, tabletki przeciwbólowe, ale to bardziej noszę nie w torebce, a y, w torebce na lunch. Takie, wiecie, no płóciennej po prostu, takiej, w której zabieram sobie jedzenie ze sobą. A no czasami wrzucę do torebki jakieś tam Nurofen, czy po prostu jakieś tabletki. Także moi kochani, aha, jeszcze Wam nie pokazałam jednej rzeczy. Najważniejszej, co się nosi w torebce, nie? Powyjęłam i położyłam na stoliku. To jest portfel. No bez portfela jak się da, nie? No i oczywiście portfel, wiecie, karty, przegródki, bla, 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 bla. Yy... No i tyle. Portfel mam taki, on jest Les Aimes jakiś z firmy Tiki Max, taki krokodylka skóra. I to tyle. Yy, perfumu za sobą nie zabieram, ponieważ przeważnie pryskam się zawsze rano. I moi drodzy, kolejna torebka. Jeszcze Wam pokażę. To jest yy, Torebka z firmy Me and Bags. Jest to taka torebka workowa, szara. Tu ma środeczek ten do ściągnięcia w kolorze pudrowego różu. Jest mega pojemna. W środku po prostu worek i tu ma takie yy, miejsca na telefon. Ale świetna i praktycznie noszę ją całe lato. Tak ona wygląda. Jest genialna, pasuje do wszystkiego. Ja za nią dałam chyba około coś dwieście złotych. Także nie była tania, ale jest fajna. Kolejną torebeczką to jest taka torebeczka, wiecie, bardziej wyjściowa, w kolorze pudrowego różu z Primarka. Ja ją kupiłam w second handzie w Charity za chyba trzy funty. Też ją często noszę, po prostu tam wiecie, takie najpotrzebniejsze rzeczy zmieszczą się bez problemu. Coś takiego. Ja ją noszę tak jak listonoszkę przepasaną, przeważnie tą. Z takich małych torebeczek jeszcze mam taką maleńką jakby a la Chanelka na łańcuszku. Taka pikowana na czarno y, złotym łańcuszku. Też chyba z second handu, czy ją w H M kupiłam, już nawet nie pamiętam. Druga jest z T K Maxa, taka czarna z wężową jakby skórką. Też sobie ją przepasam jak listonoszkę. Też jest świetna. Ta jest z T K Maxa, tak kosztowała chyba z szesnaście funtów i też ją noszę, tak wiecie, przepasaną yy, przez, no, taka zwykła, okrągła, nic specjalnego, ale gdzieś na imprezę czy gdzieś na wyjście jest całkiem spoko. I ostatnia torebka jest to torebeczka z H i M-u, też ją kupiłam chyba w zeszłym roku. I to jest taka zwykła czarna torebka, taka nie za duża, wiecie, też na wyjście, jakaś impreza, czy gdzieś tam, nie wiem, urodziny. I tu ma taką kieszoneczkę. Także to wygląda tak z tych moich torebeczek. Jeszcze mam do pokazania Wam cztery ostatnie torebki. Zgubiłam Chanel torba zastępcza z takim napisem. To jest taka zwykła torba płócienna z suwakiem i one są z Polski. Chyba dostałam na imieniny, jedną na święta. Takie wiecie, po prostu na takich stoiskach, gdzie można kupić znicze i na takich halach targowych. Zgubiłam Chanel torba zastępcza, coś takiego. Zwykła to materiałowa, taka z czegoś takiego śliskiego. Kolejna też z tego typu. Zara mnie szlak trafi, z takim napisem. E, też na suwak. Znaczy wiecie co, one chyba były bez suwaka i yy, mojego narzeczonego mama mi chyba te suwaki wszyła. O ile dobrze pamiętam, to one były bez suwaków. I tu mam przyczepiony taki bryloczek Dreamcatchera. Zara mnie szlak trafi. Też z Polski ta torebka. Z takich materiałowych torebek Levisa czarna, tą też często noszę do pracy. Zwykła czarna, taka wiecie, jak płótno żeglarskie, z czegoś takiego. Zwykła czarna po prostu z napisem Levi's. One kosztowały coś chyba około siedemdziesiąt złotych w Polsce. I jeszcze ostatnia Znaczy no z tych takich y, płóciennych Levisa, taka w kolorze kremowym i ona jest z T K Maxa, coś koło czternastu funtów. I też mi mojego narzeczonego mama wszyła suwak, bo one były bez suwaka, jedna i druga. Też takie żeglarskie płótno. Także tak się prezentują te materiałowe torebki. Moi drodzy, mam nadzieję, że filmik z torebkami Wam się podobał. Pokazałam Wam, co znajduje się w mojej torebce, e, jakie torebki posiadam, jakie najczęściej noszę. No i jeszcze oprócz tych torebek, no to jeszcze mam ewentualnie tylko nerkę. Więc noszę te torebki tak na przemian, y, mieszając je na jesień, y, na, no jesienią na zimę, inne i na lato też troszeczkę inne. Także y, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Także zapraszam Was kolejne, na kolejne filmy, na kolejne vlogi, na kolejne projekty Denko, filmy kosmetyczne, y, kolejne filmy na temat y, treningów, może diety. Y, na razie takich nie planuję, ale na pewno w przyszłości coś takiego jeszcze się pojawi. Także moi drodzy, dużo, dużo zdrowia, wspaniałej pogody, bo niestety w Wielkiej Brytanii jest y, paskudnie i brzydko, i zimno, i deszczowo, ale mam nadzieję, że u Was słoneczko świeci i jest super. Także dużo, dużo zdrówka i trzymajcie się do następnego filmu. Buziaki, pa. Pozdrawiam, Basia Fit Beauty.